Cześć, dzień dobry moi drodzy. Dziś kolejny tydzień naszej wspólnej zabawy, jeżeli chodzi o gry między kanałami. Tą grę, jak wiecie, skończyłam ostatnio, osiem tygodni ona trwała, ale ja też chciałam do niej wrócić. I się teraz zastanawiam, już Wam powiem dlaczego, bo właśnie Iza z kanału Iza Budżetuje też fajną grę ostatnio w swojej sekcji posty udostępniła. Plus też Mirka wymyśliła nową grę, od której sobie dzisiaj zaczniemy. To jest gra, w której się losuje według wyników ankiet pięć kart. Te karty już Wam tutaj pokażę. I rzuca się kostką czwórką. Ja nie laminowałam tego wszystkiego, bo za dużo by mi to czasu zajęło, a chciałam też ten odcinek Wam udostępnić w środę, więc nie miałam czasu, żeby się pobawić w laminowanie. Wydrukowałam sobie na tym nieco grubszym papierze, żeby to było. I teraz chciałabym właśnie zgodnie z tymi ustaleniami wybrać sobie pięć kart i sobie odhaczyć. Ja jeszcze tylko zaciągnę z jednej strony roletkę, bo widzę, że znowu słoneczko razi. Plus przygotuję sobie jeszcze kalkulator. Dobra, kalkulator już mam. Zacznijmy sobie od tej gry. Wezmę sobie też nieco grubszy pisak, jakim by sobie tu zakreślać. Dobra, wezmę ten niebieski, bo ten niebieski tak plami kopertę, że ja go muszę zużyć do zakreślania na tych wyzwaniach właśnie standardowych, bo on bardzo brudzi. I tu jest potrzebna kostka czwórka, więc już sobie też ją odszukam. I Wam wytłumaczę w praktyce, jak się w tą grę gra. Oczywiście ona jest do e, pobrania, właściwie do wysłania prośby do Mirki z kanału Zajawki Mimi, ponieważ ona jest autorką tej zabawy. Kurczę, blaszka, gdzie ta czwórka? O, mamy, dobra. Mam kostkę czwórkę. Mam oczywiście mojego kotka do rzucania. I pięć kart. Najpierw muszę wylosować pięć kart. Ja próbowałam je potasować, ale ja ich nie mam zalaminowanych, więc trudno mi się je tasuje, więc po prostu losowo wybiorę sobie pięć kart. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, mamy to, czyli te karty mogę sobie na następny raz włożyć i tych kart oczywiście się używa tak długo, bo tam są trzy pola na jednej karcie, póki jej nie zużyjemy do końca. Więc już patrzymy, jakie mamy karty. Dobra, mamy, zacznijmy od tego arbuza. Zacznijmy od tego arbuza. Jeszcze sobie wezmę jakiś cięższy pisak, chociaż tym mogę robić wszystko ok. I rzucamy najpierw kostką czwórką. I wypadła trójka. Trójka jest na samej górze, więc sobie wpisuję trzy.
trzy plus. I teraz szukam sobie arbuza na tej planszy i mam tutaj trzy cyferki, sorki, wy tego nie widzicie, trzy cyferki do zaznaczenia, trzy, jeden, jeden. To ja będę sobie zaczynała od tych najgrubszych, bo mi tak będzie najprościej. Więc sobie skreślę trójkę, to już mamy plus trzy, czyli mamy sześć. Odkładam już tą kartę na bok. Teraz mamy pomidorki. Więc znowu rzucam kostką numer cztery, znowu mam trzy, więc widzicie, te gry wcale mało pieniędzy nie zgarniają i to też mnie martwi, bo potem jest ciężko z innymi wyzwaniami. I tu jest największa czwórka, to sobie wezmę z tego pomidora na razie za cztery. To już mamy trzynaście złotych. Rzucam jeszcze raz. Nie wierzę. Znowu trójka wypadła. I mamy tym razem lupę plus trzy. Lupa, o, tu jest na szczęście jeden, no to będzie plus jeden plus. Mamy teraz babeczkę. Tym razem czwórka wypadła. Plus cztery. I teraz szukam babeczki na tej planszy. To jest trzy plus trzy. To jest dwadzieścia cztery już. O, i babeczka razy dwa. A, ale się złożyło. jeden. Dobrze, super. Plus jeden plus... To już mamy dwadzieścia pięć. I babeczkę już tam skreślaliśmy, ale się tak zastanawiam, bo wiecie, ja tego bilonu za bardzo nie lubię dawać za dużo. Ale dobra, już nie mam wyjścia. To już będzie tutaj dwójka. Lec, polecę po kolei. Tu już mamy dwa, to jest dwadzieścia siedem. Mam nadzieję, że to dobrze policzyłam. Sprawdzę sobie jeszcze tylko na szybko. Poczekajcie. Tu jest trzy plus trzy plus trzy plus cztery plus jeden to jest czternaście, plus trzy plus dwa plus cztery plus i tutaj było jeden plus trzy. dwadzieścia siedem złotych pasuje. To tyle dziś do tej gry odkładam. To zrobimy sobie tak, pierwszy tydzień może tak. dwadzieścia siedem. I, i, i dwudziestka na pewno tutaj trafi. No i muszę z bilonu wyciągnąć siedem złotych. Gdzie ja mam portfel? Dobra, widzę go obok. dwadzieścia siedem złotych. Kurczę, nie mam a, piątki jak na złość. Momencik, muszę sobie wyciągnąć z mojej skarbonki.
dwadzieścia siedem. Ok. No to te środowe teraz odcinki będą dłuższe. E, nie wiem jeszcze, kiedy zacznę tą grę od Izy. Tak, dobrze, nie pomyliłam. Mam nadzieję, że nie pomyliłam. Poczekajcie, sprawdzę nazwę jej kanału. Tak, Iza budżetuje. Tak się nazywa jej kanał, więc wszystko jest dobrze. Od Izy zobaczę, od kiedy zacznę tą grę. Jeszcze jej nie wydrukowałam. Na razie pobrałam na komputer. To tu mamy pierwsze dwadzieścia siedem złotych. Te karty oczywiście, które teraz użyłam, wkładam sobie gdzieś tam do tej kubki. To najwyżej następnym razem potasuję. To tak, mamy dwadzieścia siedem złotych. Na kartce na boku sobie zapiszę, żeby to później wpisać do mojego Excela. To to jest jedna gierka na dzisiaj. Teraz weźmiemy gierkę numer dwa, czyli tutaj jest dziesiąty tydzień. Jakim pisakiem by sobie dziś pisać, bo już mi każdy pisak farbuje. Dobra, wezmę sobie ten kolor. Dziesiąteczka zmazałam i tutaj była kostka dziesięciościenna, więc już szukam mojej kostki. Ósemka, dwunastka. O, jest dziesiątka. Dobra. No to co, nie ma co przedłużać. Mamy osiem. I drugi rzut mamy sześć. O, to dziś jest łaskawa dla mnie ta gra. Dziesiąty tydzień. czternaście złotych. dwieście czterdzieści jeden plus czternaście to mamy dwieście pięćdziesiąt pięć. Bo to jest ta złotówka. Dobra, to jako że mam dwójki, to ja dam dwie dwójki. Ja to zawsze ten bilon, wiecie, z portfela wyciągam i nie mam takiej wprawy jak dziewczyny, bo dziewczyny to zawsze rachu ciachu. W portfelu miałam dwie jedynki, więc sobie wymienię na dwójkę ze skarbonki, bo piątek mam taki deficyt, nie wiem, może w sklepach pochodzę i sobie coś powymieniam, ale rzadko kiedy chcą bilon dawać. E, czyli tutaj jej dłuż dałam cztery, to jeszcze dychę. Tu chyba żadnej dziesiątki nie mam. Dobra. To włożę sobie tą dziesiątkę i tutaj mamy już dwieście pięćdziesiąt pięć, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt pięć. No i widzicie, tak leci w tych grach.
czternaście złotych. I to wbrew pozorom, bo to jest raz na tydzień, no to już mamy dwadzieścia siedem plus czternaście, no to już daje... Aj, policzyłaś, Kaśka. czterdzieści jeden złotych, no to jest to dużo, przynajmniej dla mnie. E, tym bardziej, że się ma sporo innych wyzwań, no ale chciałabym solidnie do tych gier, e, no, je dokończyć. Tą właśnie się zastanowię, czy będę faktycznie tak jak planowałam, no bo później Mirka wymyśliła też tą grę. Myślałam, że nie będzie tak szybko kolejnej, no i... A do tej chciałam wrócić, bo bardzo fajnie się w nią grała. Jak widzicie, w osiem tygodni zbierałam dziewięćdziesiąt siedem złotych. Ja tych pieniędzy jeszcze stąd nie wybrałam. No ale cóż, zobaczymy. O, to tak miało być, żeby, wiecie, się nie nachodziło na siebie. No i ile to ma? dziesięć minut ma odcinek. To nawet nie ma tak źle. Ja ostatnio też grałam w tą grę, jak wiecie, książkową i zmieniłam cel tej, tej gry. Teraz to będą opłaty roczne, bo przecież zauważyłam, że płacę ESET Nota, czyli ten antywirus i na telefonie, i na komputerze. Mapy turystyczne opłacam raz w roku, taką aplikację, żeby mieć wersję premium. No i Allegro Smart. No to tu potrzebuję co najmniej dwieście sześćdziesiąt złotych na opłaty roczne, więc te dwie gry pójdą. I ostatnio właśnie grałam też w tą grę, tylko dlatego, że tamta się skończyła, e, czyli ta pierwsza. No ale doszła nowa, więc już dziś nie chcę przesadzać, bo już te czterdzieści jeden złotych to jest wystarczająco. Więc ja Wam na dziś dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie też proszę znać, czy się przyłączyliście do tej zabawy od Mirki na kanale Zajawki Mimi. No i czy gracie w tą grę, która się nazywa, już Wam powiem jak, e, Pociąg do kasy. Bo fajna kwota tu się finalnie uzbiera. Jak widzicie, już mam z dwóch, z tamtej i z tej gierki mam dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Oczywiście to pieniądze wszystkie idą na widzimisię. Zobaczę finalnie, ile się tu uzbiera, ale kwota mała nie będzie. Shein już sobie pospłacałam, bo pierwotny cel to miał być Shein. No ale już sobie pospłacałam, więc najwyżej tam inne rzeczy, bo jeszcze tam szukałam butów. Mi się marzą buty z Huntera. Jak jest taka, wiecie, bardzo deszczowa pogoda, oni mają bardzo fajne takie zgrabne kalosze, takie damskie, które wyglądają też dość ładnie, tak wiecie, są, jak, Boże, nie umiem się wysłowić. One są takie zgrabne na stopie, nie wyglądają jak typowe takie kalosze, wiecie, masywne, tylko są mega zgrabnymi butami. No to chciałabym właśnie sobie takie buty zakupić. Są teraz fajne promocje, to może się coś uda. Plus też widziałam z taki dla osób, które właśnie mają problemy z chodzeniem. I akurat jeszcze aż takich poważnych problemów nie mam, ale chodzi się w nich jak w piance. Po prostu kupić sobie też balerinki jedne. Jak wiecie, kupiłam z firmy Sawai, ale one są bardziej eleganckie, a potrzebowałabym jeszcze takie bardziej na co dzień.
To najwyżej sobie właśnie dokupię z tych pieniędzy. Zobaczymy jeszcze, bo to się zmienia dynamicznie, albo wykorzystam po prostu z innego wyzwania, które mam w innym budżetowniku, bo tam też są takie właśnie pieniądze na zakupy. Jak widzicie, jak te mazaki brudzą, ja na to nie umiem patrzeć. Pomaluję sobie i palce i tak dalej, więc nie, nie wszystkie mazaki już teraz powoli się uczę, które tak brudzą, które mniej, żeby pozbyć się niespodzianek. Widzicie, tutaj też się na bieżąco odbija, no ale cóż, no trudno. To co, moi drodzy, nie będę przedłużała, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, no i co? Do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa!